W tym odcinku przyjrzymy się trochę kalendarzowi. W części informacyjnej mszału, tak jak już było to omawiane wcześniej, tak pobieżnie, znajduje się część, która właśnie omawia kalendarz liturgiczny. Pierwsze kilka tutaj właśnie tych podrozdziałów opisuje sposób wyliczania świąt ruchomych, a w szczególności na początku tak zwanego złotego numeru, który określa jak gdyby rok słoneczny. Chodzi o to, że różnica występuje między rokiem słonecznym a rokiem księżycowym, który jak gdyby wyznacza też miejsce Wielkanocy, czyli żydowskiego święta Paschy, które, jak wiemy, następuje w, po pierwszej pełni wiosennej, czyli po dwudziestym pierwszym marca. I żeby uzgodnić następstwo tych świąt ruchomych, potrzebne jest właśnie wyliczenie odpowiedniego, odpowiednich proporcji między rokiem słonecznym i rokiem księżycowym. Dodatkowo rok słoneczny, jak wiemy, też zawiera lata przestępne, więc też należy odpowiednie poprawki na to nałożyć. Jeszcze dodatkowo, oprócz tego, że jest ten dodatkowy dzień, to tak naprawdę jest tam trochę minut brakuje do tego pełnego dnia, jak gdyby w tych latach przestępnych, i on się też zbiera w ciągu czterystu lat i jest odpowiednio, te minuty też są wyliczane, więc do tego służy do określenia, jakie poprawki nanieść w roku słonecznym. Używa się tego złotego numeru. W przypadku poprawek dostosowujących i ustalających relacje roku księżycowego do roku słonecznego wylicza się tak zwane pakty. One określają właśnie też, jak, jaki formularz odpowiedni wybrać i jakie niedziele będą, tak? Też to decyduje. Tutaj mamy na przykład, bo reforma kalendarza weszła za Grzegorza trzynastego w roku tysiąc pięćset osiemdziesiątym drugim, więc tutaj mamy też w mszale podane, jak wyliczać mm, Konkretne daty sprzed tej reformy i później mamy tabelę aktualną, jak dostosowywać, liczyć odpowiednie święta i okresy liturgiczne w, już po tej reformie, tak? Dodatkowo te tabele, które mają dostosowywać, one też zawierają się w odpowiednich latach. Mamy tysiąc pięćset osiemdziesiąt dwa do tysiąc siedemset, później mamy do kolejną, to jest pewna wyrwa w, we wspomnianym Vademecum. Mamy tą wyrwę w pewnym momencie tam podaną w przypisach też, jakby ktoś był zainteresowany, więc też można się z tym zapoznać. Generalnie no to już są bardziej takie skomplikowane sprawy, jeżeli ktoś chce, to może wczytać w sposób ustalania tych dat. Oczywiście dla uproszczenia w poprzednich odcinkach polecaliśmy stosowanie Divinum Officium, które odpowiednio te algorytmy przeliczają i wyliczają konkretne dni. W tym odcinku może też trochę przejdziemy do omawiania klas, klas jak gdyby dni liturgicznych, tak? Mamy cztery klasy ogólnie i w zależności teraz, jak tutaj mamy taką tabelę jak gdyby hierarchii różnych świąt, czy też dni powszednich, ferie, ferie są też tutaj gdzieś podane, pewno powinny być ferie. Więc ferie to są dni powszednie oczywiście. I ta tabela służy do tego, żeby móc określać, jeżeli jakieś święta nawzajem się jak gdyby nakładają, czy to przez to, że część jest ruchomych, jak gdyby wypada właśnie w okazji, gdy jest wspominane jakieś inne święto, to żeby było wiadomo, jaki formularz wybrać, ewentualnie czy stosuje się komemorację, czyli jak gdyby to, co już też wspominałem, dodawanie modlitw z innego formularza, czyli na przykład tutaj o kolektę chodzi, sekretę, postkomunio. No to stosuje się właśnie tą tabelę priorytetów.
Do określania, które święto ma pierwszeństwo, które na przykład może w ogóle wypada, które się przenosi na inny dzień, bo też i takie są sytuacje. Trochę bardziej przystępnie jest to może omówione w Servite Domino. Tak ogólnie chciałem tylko nadmienić, że te początkowe odcinki dużo posiłkują się różnymi pozycjami książkowymi. Idea tego jest taka, żeby w pierwszej kolejności przekazać ogólne informacje i gdzie można znaleźć już szczegółowe dane, z którymi powinien się zapoznać ceremoniarz, przygotowując do danej mszy, czyli w pierwszej kolejności powinien określić w danym dniu, jaka jest kategoria, jaka klasa jest danego dnia, czy, czy jest jakieś święto, które ma najwyższą klasę i w ten sposób na przykład jakiś, no nie wiem, na przykład chcielibyśmy mszę rekwiem odprawić, a się okazuje, że w danym okresie nie można odprawić, czy danego dnia. Więc pierwsze co to określamy właśnie klasę danego dnia. Od tego też zależą właśnie wspomniane różnice w prefacjach, tak? Czy to będzie ton ten podstawowy, czyli ten, tak zwany, no powiedzmy dla mszy uroczystych w sensie śpiewanych, ale to też zależy od właśnie klasy yy, danego dnia, danego wspomnienia. Czy to będzie prefacja ta tutaj z Ordo, czy to będą prefacje te bardzo uroczyste, znajdujące się na końcu. Tak samo jeśli chodzi o mm, kwestię, mm, tak w tą stronę, Ojcze Nasz, która też ma kilka wersji, tą podstawową i, i tu mamy tą drugą też, tak? W zależności od klasy oczywiście też będzie inna wersja. Ite Missa est. Co do śpiewów, spróbuję poświęcić temu osobny odcinek. No w każdym razie, tak jak powiedziałem, najpierw pokazuję materiały źródłowe, też w których można doszukać już konkretne informacje.
ponieważ czy to z przyczyn braku czasu, czy po prostu, że te odcinki jakoś nie będą kontynuowane, ta podstawowa wiedza, która jest przekazywana w tych pierwszych odcinkach, powinna wystarczyć do rozeznania, gdzie, gdzie znaleźć więcej materiałów, ewentualnie słowa kluczowe, które tutaj są podawane, które też można później w internecie doszukiwać. Jeśli chodzi o diecezję włocławską, część z tych pozycji dostępna jest w, we Włocławku w bibliotece filii bodaj numer jedenaście. Tam są te wszystkie pozycje związane z mszą trydencką dostępne. Też tutaj w turkowskich bibliotekach też są te pozycje dostępne. Z racji tego, że no, żeby nasze duszpasterstwo też miało dostęp, no to w tych dwóch miejscach, w stolicy diecezji i tutaj te pozycje przekazaliśmy do, do biblioteki. Co do kategorii, no mamy właśnie, można powiedzieć, msze niedzielne, formularze niedzielne i one są najczęściej pierwszej, drugiej klasy. Tak jak tutaj mamy wymienione, są niedziele pierwszej klasy, to niedzielę Adwentu, Wielkiego Postu i Męki Pańskiej, Wielkanoc, Niedziela Biała, czyli zaraz po Wielkanocy, Zesłanie Ducha Świętego. Później mamy święta wszelakie. Jeszcze też należy pamiętać, że czasami na święta te ogólnokościelne dodatkowo dochodzą święta partykularne, tak zwane, czyli charakterystyczne dla danego obszaru, czy dla danego zgromadzenia na przykład zakonnego, i wtedy też one mogą mieć konkretne klasy. I tak tutaj mamy na przykład święto błogosławionego lub świętego wpisanego do martyrologikum danej kaplicy, czy w ogóle danej diecezji, danego miasta i tak dalej. I one też wtedy odpowiednio, czy na przykład kanonizowanego świętego patrona danego, aha, to w ogóle z danego zakonu, czy później patrona danego zakonu, to też odpowiednie klasy wtedy takie wspomnienia mają. I tak jak mówiłem, w przypadku nachodzenia takich dat na siebie, klasa decyduje o tym, Czy będą jakieś wspomnienia w ogóle dodawane na przykład do, w postaci komemoracji, czy w ogóle zostaną pominięte na przykład. Tak jak tutaj mamy, święta używa się na przykład to, taką dodatkową wzmiankę, na przykład święta używa się tonu świątecznego, prefacji i Ojcze Nasz. Czyli tak jak pokazywałem w mszale, te dwie wersje zapisów neumowych śpiewów gregoriańskich, czyli świąteczne to, to bardziej na końcu. Tak, następnie oprócz świąt mamy też Wigilię. Hmm. One też często się kształtują dość wysoko, jak mamy tutaj na przykład Wigilię Bożego Narodzenia, która nawet wypiera bodaj niedzielę, z tego co dobrze pamiętam. Więc też takie rzeczy musimy mieć na uwadze. To samo z oktawami, czyli jest jakieś bardzo ważne święto i osiem dni wokół tego święta, w sensie po tym święcie, i jeszcze najczęściej ostatni dzień danej oktawy jest nawet klasy pierwszej. Więc też to trzeba mieć na uwadze. Wspomniane ferie, czyli dni powszednie. Też są pewne konkretne ferie, które mają dość wysokie klasy i one najczęściej znajdują się w mszale w tych częściach tutaj od okresu Adwentu do, jak wspomniałem, do, do Ordo i później za Ordo, czyli te po Zmartwychwstaniu Pańskim. Tam aż chyba do formularzy świętych. Czy nawet może niekoniecznie świętych na początku, tylko najpierw też są chyba charakterystyczne, nie, tak, świętych. Więc na to też należy zwrócić uwagę. Za chwilę omówimy też jeszcze kolejne typy mszy.